Cześć, witam serdecznie na kanale Video Blog Tech. Dzisiaj test, recenzja i prezentacja płyty Aorus Master Z pięćset dziewięćdziesiąt. Płyty przeznaczonej dla entuzjastów podkręcania, dobrego sprzętu, konfiguracji. Na jej test serdecznie Was dzisiaj zapraszam. Z pięćset dziewięćdziesiąt to jest sukcesor trzysta dziewięćdziesiąt, czterysta dziewięćdziesiąt, więc zobaczymy, jak się prezentuje w wydaniu z nowym chipsetem Intela. Na topie opakowania sama płyta główna, o niej będzie za chwileczkę. Aorus nie zapomniał o naklejkach, plus dziesięć do F P S-ów, instrukcja obsługi, krótka instrukcja obsługi, informacja o jak zainstalować oprogramowanie, naklejeczka, kolejne F P S-y gratis. Z jednej strony pudełeczka mamy antenę do Wi-Fi, mamy czujnik dźwięku hałasu, mamy śrubki do dysków M dwa, przejściówkę do kabli z przedniego panelu obudowy, mamy termistory, mamy przedłużkę R G B, dwa kable SATA i kolejne dwa kable SATA. I to wszystko, co dostajemy w komplecie z wypasioną płytą główną. Bardzo podobny do poprzednich wersji Mastera. Od tyłu jest też zainstalowana osłona aluminiowa. No. Płyta w kolorze czarno-stalowym, w standardzie pełnego A T X-u z chipsetem oczywiście najnowszym Intel Z pięćset dziewięćdziesiąt. Płyta ma sześciowarstwowe P C B, z czego dwie warstwy to jest miedź. Ta miedź ma za zadanie poprawiać przenoszenie sygnału, zmniejszać zakłócenia. Tak naprawdę ona zmniejsza, y, około dwadzieścia dwa procent, y, zakłócenia, y, sygnału biegnącego przez płytę główną w porównaniu do zwykłych ścieżek, do zwykłego laminatu, y, płyty bez warstwy miedzianej. Mobas przeznaczony jest dla jedenastej generacji C P U Intela, ale obsłuży również dziesiątą generację, także nie ma problemu, możemy wsadzić też dziesięć tysięcy dziewięćset K i wszystkie pozostałe procesory dziesiątej generacji na tą płytę główną. Mamy tak, cztery wzmocnione banki pamięci z obsługą do stu dwudziestu ośmiu gigabajtów, prędkość ramu może sięgać pięć tysięcy czterystu megaherców po O C. Choć w przypadku jedenastej generacji Intela tak szybki RAM nie ma absolutnie sensu, przynajmniej na razie, ale o tym opowiem Wam później. Płyta również wspiera pamięć E C C. Podwójne zasilanie tutaj ukryte za radiatorem, Wy to nie widzicie, takie wzmocnione dwa złącza ośmiopinowe, no i dwudziestoczteropinowe złącze też ze wzmocnionymi stalowymi pinami w środku. Dwa razy U S B trzy zero na wejście na przedni panel obudowy, U S B typu C na przedni panel obudowy, sześć złączy, sześć portów SATA, trzy złącza M dwa, raz, dwa, trzy ukryte pod radiatorami. Yy, oby wszystkie złącza mają podwójne termopady, czyli od strony radiatorów, które są odkręcane tutaj z góry i od strony dolnej. Także wkładając dysk M dwa, on leży na termopadzie i przykrywamy go dodatkowo radiatorem z termopadem, także jest chłodzony z dwóch stron.
W przypadku procesorów jedenastej generacji, jeżeli tutaj obsadzimy, ten górny slot, górne złącze M dwa obsługuje standard Gen cztery, czyli tych najszybszych dysków N V M E. To złącze M dwa jest połączone bezpośrednio do procesora, pozostałe dwa są podłączone do chipsetu. Możemy je spiąć wszystkie w rajdzie zero, jeden, dziesięć albo pięć. Mamy podwójny BIOS z możliwością ręcznego przełączania, bądź też przełączania w tryb automatycznego wyboru przez płytę główną, jakby nie mogła zabutować z któregoś. Jest przycisk Power na płycie głównej, jest wyświetlacz kodów, jest wyświetlacz debug L E D na dole, przycisk reset, który możemy w BIOSie ustawić nie jako reset. <laughs> Możemy go ustawić na przykład do włączania, wyłączania R G B, możemy go ustawić do, y, jako tryb wejścia bezpośredniego do BIOSu na przykład. To jest przydatne przy O C, nie musimy resetować komputer, tylko w przypadku jakiegoś zwisu płyta nam się zresetuje i automatycznie po resecie automatycznie sama wejdzie nam do BIOSu. Y, to jest fajny bajer. Tutaj zaślepiony takim pinem jest czujnik hałasu, ten, który Wam pokazywałem, taki na kabelku, możemy go podłączyć i za pomocą oprogramowania pod hałas generowanych wentylatorów ustawić krzywą wentylatorów automatycznie, ale ja polecam jak zwykle ustawić ręczną krzywą wentylatorów dla swojej obudowy i wszystkich wentylatorów, które są wpięte do tej płyty, a możemy tutaj wpiąć dosyć dużo, bo jest aż dziesięć złączy do podłączenia wentylatorów i pomp chłodzenia cieczą, także naprawdę sporą elektrownię wiatrową może ta płyta sterować. Oczywiście są złączki do R G B, do zwykłego R G B i do A R G B cyfrowego, więc możemy sobie też zrobić dyskotekę oczywiście z naszego komputera. Sama płyta nie jest jakoś bardzo oświetlona R G B, ale to Wam pokażę później, jak ją podłączymy i zgasimy światło. Trzy sloty P C I E. Tu jest troszeczkę nakombinowane, ale to wszystko przez to, w zależności od tego, jaki procesor obsadzimy, czy jedenastej generacji, czy dziesiątej generacji do naszego socketu. W przypadku jedenastej generacji pierwszy slot to jest P C I E cztery zero, czyli ten najnowszy. Ten jest P C I E cztery zero, ale pracuje w standardzie X osiem, to jest X szesnaście, pracuje w standardzie X osiem, a to jest P C I E trzy zero pracujący w standardzie X cztery. W przypadku obsadzenia dziesiątej generacji troszeczkę nam się tutaj wszystko zmienia. Tutaj mamy w takim, zmienia się slot, standard slotu na, e, P C I E trzy zero, ten również jest P C I E trzy zero, ale obsadzając dwie karty graficzne, obydwie będą pracowały z prędkością X osiem, niezależnie już od procesora, który tutaj obsadzimy. W przypadku jednej, no to oczywiście X szesnaście. Sekcja audio, sekcja audio, e, kodek A L C dwanaście dwadzieścia V osiem z D A C-iem E S S Sabre dziewięćdziesiąt jeden osiemnaście i złote audiofilskie ukryte pod spodem, pod osłoną. Tutaj, o, tutaj nawet je widać, kawałeczek. Audiofilskie kondensatory Nichicona. Jest też Fidelity Music, Precision Audio Stream i High Res Audio, znaczy ta sekcja audio wszystko to obsługuje. E, czyli tak naprawdę chyba wszystkie możliwe bajery, które może mieć, e, Integra, mm, umieszczona na płycie głównej. I teraz najciekawsze, czyli sekcja zasilania, moi drodzy. Piękna, wypasiona, dziewiętnastofazowa sekcja zasilania w układzie osiemnaście plus jeden. Każdy stopień mocy To aż dziewięćdziesiąt amperów. To sobie możecie policzyć, ile to jest amperów. Prawie tysiąc dwieście amperów ta sekcja może e, wziąć na barki. Jest sterowana cyfrowo, tu jest ukryty kontroler pod spodem, pod radiatorem, a kondensatory, te tutaj takie, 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 jakby ktoś nie wiedział oczywiście, jak wygląda kondensator, są to kondensatory tantalowo-polimerowe, czyli jedne z najlepszych kondensatorów, jakie mogą być. Stety, niestety osiem faz ma dublery, czyli nie jest to pełna osiemnastofazowa sekcja, tylko układ osiem razy dwa plus dwa plus jeden. Sekcja jest chłodzona dwoma żeberkowanymi radiatorami pokrytymi warstwą nanokarbonu, łączącymi się ze sobą, tutaj nie widać, takim dosyć grubym, miedzianym heatpipe'em. Tylne wyjście, jak na Mastera przystało, jest ich naprawdę sporo, moi drodzy. Mamy tak, przyciski Quick Flash i Clear C M O S. Clear C M O S to wiadomo do czego, do kasowania BIOSu, Quick Flash do mm, wgrywania BIOSu z pendrive'a w przypadku, jakbyśmy zbrikowali naszą płytę główną i nie chciałaby na żadnym z dwóch BIOSów się podnieść. Dwie złącze do anten, karty Wi-Fi Intela Wi-Fi sześć, A X dwieście dziesięć oraz Bluetooth pięć zero. Jest wyjście, tylko jedno audio, wideo, przepraszam, wideo na DisplayPort jeden cztery, jeden port U S B typu C, U S B trzy dwa Gen dwa, dwa razy dwa, U S B trzy dwa Gen dwa, czerwone, U S B trzy dwa Gen jeden, mamy wyjście karty sieciowej R J czterdzieści pięć, jest to dziesięciogigabitowa karta sieciowa Aquantia i sekcja audio, standardowo w przypadku Mastera pozłacane wyjścia i jedno wyjście optyczne S P D I F.
Procesor na ustawieniach stokowych. Mamy czternastą minutę testu prawie. Otoczenia u mnie jest bardzo ciepło dzisiaj, dwadzieścia sześć przecinek jeden stopnia Celsjusza. Dzisiaj w Krakowie było dwadzieścia stopni, a mamy kwiecień, bardzo fajnie, wiosna. Ale to przekłada się też na temperaturę oczywiście procesora. Procesor pracuje na wszystkich rdzeniach mniej więcej na, w przedziale cztery tysiące siedemset megaherców non-stop pod pełnym obciążeniem. Jego temperatura maksymalna osiemdziesiąt jeden stopni Celsjusza, to nie jest temperatura delta oczywiście, więc całkiem ładnie odliczając te dwadzieścia sześć stopni Celsjusza mamy bardzo ładną deltę. Napięcie automatyczne, które jest ustawione w BIOSie, to jest jeden, znaczy napięcie jest automatyczne w BIOSie, a w tym momencie podaje jeden dwieście czterdzieści osiem, mniej więcej jest to średnia. Na to nie patrzcie, bo to jest napięcie, które jest w booście tylko i wyłącznie wtedy, jak on pracuje na niektórych rdzeniach na pięć tysięcy trzysta megaherców. To maksymalne napięcie, które to jest podawane. Podczas testu z obciążeniem na wszystkich rdzeniach jest mniej więcej tak jak tutaj widzicie jeden dwieście sześćdziesiąt, jeden dwieście czterdzieści osiem, jeden dwieście pięćdziesiąt, można założyć, że jest średnie. I temperatura sekcji zasilania pięćdziesiąt osiem stopni Celsjusza. Ona się bardzo powoli, tu jest jej krzywa, bardzo powoli wydłużę Wam. Musi się odświeżyć. No, procesor jest strasznie zajęty, więc to potrwa chwilę. Bardzo powoli rośnie. Nie sądzę, żeby przekroczyło jakieś niebezpieczne wartości. Sekcje w masterze są bardzo dobrze wykonane i bardzo dobrze chłodzone, więc tutaj raczej o sekcji zasilania nie ma się co, moi drodzy, martwić. Dobra, teraz go podkręcimy i zobaczymy, na ile się uda go podkręcić, na ile się uda go wykręcić i jakie będą wtedy temperatury samego procka. Ale jeszcze zanim to zrobimy, zmierzymy sobie pirometrem, ile ma faktycznie sekcja zasilania. pięćdziesiąt osiem stopni na radiatorze, pięćdziesiąt sześć. Szukam jakiegoś wyższego, cieplejszego punktu. To jest pięćdziesiąt dziewięć przecinek jeden stopnia Celsjusza na radiatorze sekcji zasilania, więc bardzo ładna temperatura. trzynasta minuta testu prawie w Real Benchu. Specjalnie wybrałem ten program, ponieważ bardziej oddaje realia podczas użytkowania podkręconego procesora a propos temperatur i obciążenia niż syntetyk. Temperatura otoczenia dwadzieścia siedem przecinek jeden stopnia Celsjusza, robi się dwa, robi się coraz cieplej u mnie, tutaj lekko jak w saunie. Procesor ustawiono na pięć tysięcy sto megaherców na wszystkich rdzeniach. Wyżej niestety nie udało mi się go podkręcić, był niestabilny i na dosyć wysokim napięciu V-Core. Już Wam pokażę, jak to dalej wygląda. Maksymalna temperatura osiemdziesiąt osiem stopni. Przy tak wysokiej temperaturze otoczenia uważam, że bardzo dobry wynik. Mam niejasne wrażenie, że tutaj Intel zdecydowanie lepiej użył lepszego lutu, lepiej zorganizował to lutowanie I H S-a do samego rdzenia procesora.
Napięcie, moi drodzy, dosyć wysokie, jeden trzysta osiemdziesiąt, w BIOSie jest ustawione jeden trzysta siedemdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt osiem dokładnie, ale Load Line Calibration jest wysokie i podnosi do jeden trzysta osiemdziesiąt podczas obciążenia wszystkich rdzeni. Więc przy tak dużym V-korze osiemdziesiąt osiem stopni, przy tak dużej temperaturze otoczenia również uważam za bardzo fajny wynik. Sekcja zasilania na chwilę obecną sześćdziesiąt siedem stopni, sześćdziesiąt sześć, waha się mniej więcej w takich okolicach jest, za chwileczkę pewnie skoczy stopień do góry, ale to nieważne. Generalnie ta temperatura sekcji zasilania jest fantastyczna, rzekłbym powiedział. Aorus kolejny raz zrobił dobrą robotę i naprawdę to chłodzenie sekcji jest na piątkę z plusem, a może nawet na szóstkę. Sprawdźmy sobie, jak to wygląda powierzchniowo na radiatorach. sześćdziesiąt osiem stopni, sześćdziesiąt sześć stopni, przepraszam. Tu gdzieś było, umknęło mi. Tu jest sześćdziesiąt siedem stopni, sześćdziesiąt sześć stopni, tu jest sześćdziesiąt dziewięć stopni. Także bardzo fajne temperatury, naprawdę bardzo fajne temperatury sekcji zasilania. R G B, moi drodzy, tej zacnej płyty nie jest jakoś bardzo i szalenie rozbudowane. Oczywiście pełna gama na osłonie tylnych portów. Napis Aorus nie jest podświetlany o dziwo. Tutaj świeci nam się tylko przycisk Power na płycie głównej i debug L E D, wyświetlacz debug L E D, a raczej kodów. Tutaj jest podświetlana tylko osłona chipsetu i tak naprawdę tyle. Tutaj nic więcej nie ma. Tylne porty nie są podświetlone, jedynie dwa przyciski od resetu BIOSu i od flashbacka BIOSu, jakbyśmy chcieli to zrobić, mieli taką konieczność przy zablokowaniu. Także tutaj to podświetlenie nie jest przesadzone, nie jest bardzo rozbudowane i to może cieszyć. Oczywiście można tym sterować za pomocą softu płyty głównej, można to wyłączyć, jeżeli ktoś nie chce w ogóle mieć podświetlenia. No i podświetlenie nasz RAM, tak przy okazji Wam pokażę Aorusy cztery tysiące osiemset megaherców, dwie ósemki, bardzo ładne też R G B, bardzo ładnym też R G B dysponują nam te kości pamięci. BIOS, moi drodzy, bardziej rozbudowany niż w wersji Z trzysta dziewięćdziesiąt Master i też bardziej rozbudowany niż w czterysta dziewięćdziesiąt Master. Także tutaj mamy kolejne wcielenie dobrze wykonanego BIOSu, chyba najlepiej z tych wszystkich masterów wykonanego BIOSu, z największą ilością funkcji do podkręcania naszych procesorów. Wszyscy pasjonaci O C na pewno będą zadowoleni z tego, co ten BIOS tutaj dysponuje. Przypominam, że jeżeli kupujemy do jedenaście tysięcy dziewięćset K, K F pamięci szybszej niż trzy tysiące sześćset, to polecam ustawić je ręcznie na trzy tysiące sześćset megaherców. Ja tutaj, jak widzicie, korzystam z modułów cztery tysiące osiemset megaherców Aorusa. Niestety one, y, procesor wtedy przy podniesieniu taktowania powyżej trzy tysiące sześćset megaherców wchodzi nam na G R dwa pamięci, więc tak naprawdę kontroler pamięci w procesorze zdecydowanie nam zwalnia. I nawet jak damy cztery tysiące osiemset, to nie ma absolutnie przyrostu mocy, wręcz odwrotnie, procesor będzie pracował wolniej niż pamięciami trzy tysiące sześćset na G I R jeden, więc pamiętajcie o tym, tutaj Intel skiepścił. Nie jestem do końca przekonany, czy da się to poprawić mikrokodami, czy nie. Natomiast na chwilę obecną nie wygląda to zbyt rewelacyjnie w tych procesorach jedenastej generacji. Ustawienia dodatkowe, platformy, wejścia, wyjścia dotyczące R G B i innych rzeczy, bootowanie, safe exit, czyli tutaj standard, że tak powiem, ale cieszy mnie to, że tutaj faktycznie tych mm, opcji związanych z O C, z limitami napięć, z ustawieniami, y, load line calibration do poszczególnych y, partii y, procesora jest naprawdę sporo. Podsumujmy sobie to, co widzieliśmy, moi drodzy, jak najbardziej godny sukcesor poprzednich serii Masterów Z czterysta dziewięćdziesiąt trzysta dziewięćdziesiąt, jeszcze bardziej rozbudowana, jeszcze bardziej wypasiona, jeszcze droższa, ale o tym będzie za chwileczkę. Tak naprawdę wydajnościowo stoi na topowym miejscu. Szkoda trochę, że Intel tutaj przynajmniej na razie ma problemy z obsługą pamięci powyżej trzy tysiące sześćset megaherców w trybie jeden do jeden z prędkością kontrolera pamięci, bo to zabiera temu procesorowi, już po, abstrahując płytę główną, która tutaj akurat nie ma nic do tego, zabiera samemu procesorowi jedenastej generacji naprawdę sporo mocy. Nie ma sensu aktualnie kupować pamięci szybszych, chociaż widzieliście w teście cztery tysiące osiemset Aorusy, to one, że tak powiem, przy ustawieniu cztery tysiące osiemset były wyniki wolniejsze, niższe niż w przypadku jak je ustawiłem na trzy tysiące sześćset z tym procesorem, żeby kontroler pracował jeden do jeden z częstotliwością pamięci. E, więc na G I R jeden, a nie na G I R dwa. Więc tutaj troszeczkę Intel dał ciała. Nie wiem, czy da się to naprawić, jak mówiłem Wam podczas prezentacji BIOSu mikrokodem, zmianą tego, bo prawdopodobnie jest to bardziej kwestia samej architektury tego procesora. Szkoda, no szkoda, więc może obsadzić dziesiątej generacji procesora nie byłoby tutaj głupim pomysłem. Z szybkim ramem na tej płycie i wtedy wycisnąć z niej ostatnie soki. Ale wracając do samej płyty głównej, jak najbardziej moja rekomendacja dla tego urządzenia, dla tego Mobasa i leci ode mnie wyróżnienie również za super jakość. Naprawdę dopracowana, perfekcyjnie praktycznie zrobiona płyta główna. Aktualnie są na, na stronie producenta trzy BIOSy. Pierwszy jest chyba F trzy startowy, później był F cztery, z którym ja testowałem płytę główną i w trakcie testów ukazał się jeszcze jeden najnowszy, F pięć F chyba, to jest BIOS beta, natomiast no, nie wgrywałem go, żeby nie zmienić, zafałszować wyników w trakcie testu, bo już byłem w trakcie, a nie chciałem ich wszystkich powtarzać, więc obserwujcie też stronę producenta, te nowe BIOSy powinny się z poprawkami pojawiać dosyć często na początku, bo tak zawsze jest, jak płyta wychodzi, to co chwileczkę nowe BIOSy z jakimiś tam poprawkami do niej się wychodzą. Aczkolwiek ja nie zaobserwowałem na niej żadnych nieprawidłowości, zwisów, nieprawidłowego działania, więc zakładam, że F F cztery ten BIOS jest, jest stabilny i na nim spokojnie można kręcić procesor i kręcić timingi RAMu szybszego niż trzy tysiące sześćset w dół, żeby w ten sposób podkręcić RAM na tej, może nie na tej płycie głównej, ale z tym procesorem Intela jedenastej generacji. Minusy w zasadzie dwa. Cena. No, cena dwa tysiące dwieście złotych około. Pod filmem znajdziecie link do Morele kropka net. Możecie sobie klikać i entuzjaści mogą od razu ją kupować, bo jest na stanie. Jest to zdecydowanie więcej niż zapłaciliśmy za czterysta dziewięćdziesiąt od Mastera i jest to dwa razy zdecydowanie więcej niż zapłaciliśmy za trzysta dziewięćdziesiąt od Mastera. No ale takie czasy, że co model, co generacja, to niestety ceny, ceny są coraz wyższe i do tego chyba musimy się przyzwyczaić, idąc za przysłowiem, że tanio to już było. I drugi, mój, moi drodzy, minusik mały, to sekcja zasilania w tak wypasionej płycie. Według mnie powinna być pełna osiemnastofazowa sekcja zasilania. Tutaj zastosowano dublery dla ośmiu, dla ośmiu faz. W większości z nas to absolutnie nie będzie przeszkadzać do domowego, nawet takiego bardziej zaawansowanego overclockingu, bo sama sekcja jest rewelacyjnie chłodzona. Widzieliście temperatury sześćdziesiąt parę stopni maksymalnie przy podkręconym procesorze, więc naprawdę bardzo, bardzo dobre. I to na testbenchu bez wentylacji w obudowie, którą normalnie mamy. Więc tym bym się nie przejmował. Entuzjaści, którzy chcą chłodzić ciekłym azotem, mogą być tutaj nieco zawiedzeni. Ode mnie to tyle, moi drodzy. Dzięki serdeczne za oglądanie. Dajcie mi znać, co myślicie o tym masterze, czy Wam się podoba, co Was najbardziej w nim urzekło i napiszcie mi w komentarzach pod filmem. Ja uciekam, trzymajcie się. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam Was, Videoblog Tech. Cześć!